Hej, hej, ludziska, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Jestem Adam, a to jest kolejny odcinek Horizona i lecimy, kontynuujemy naszą przygodę. Lecimy porozmawiać z Reszem, z tym chamem, co nas tak poniżał. I tak, po śmierci Rosta może być różnie, może być ciężko. Aha, i jeszcze jedno, zmieniłem język na polski. O, krzyczę, jak się do niej strzela. <laughs> Zmieniłem język z powrotem na polski, bo doszły mnie słuchy, że wolicie polski dubbing.
Uratowała wielu z nas, plemię ma z niej pożytek.
Nie dopełniliśmy obowiązku chronienia świętej ziemi.
A co zrobię? No nic nie zrobię. Mogę na umiejętności popatrzeć. Mam coś ciekawego. Zwinny unik. Długi unik. Czekajcie, bo mi telefon pika. Wyciszę sobie go. Hop, już z głowy. Co my tu mamy? Podczas celowania włącza spowolnienie czasu. To się może przydać. Let's go. A, muszę przytrzymać, tak. To mogę wziąć? Mocne ramiona. Tego nie chcemy. Skupienie plus. To też jest średnio, średnio, średnio. Pewne oko. W sumie why not? Lecim z tym. I lecim dalej, ludziska. Lecim dalej. Lecim dalej. Mikrofon. O, dobra, już jest lepiej. Pozbierajmy jeszcze troszeczkę tych tutaj pięknych kwiatuszków, które nas leczą i tych pięknych patyczków, które nam dają strzały. Tak, lecimy. Mam dzisiaj jakiś taki w ogóle bardzo, bardzo pozytywny humor. Nie wiem w sumie czym to jest spowodowane, ale tak. Wszystko wiecie. Siemka. Hello. Wchodzisz na obszar rozsady. Mhm. Nie wiem, czym jest spowodowany ten humor. Może tym, że kawa tak dobrze dzisiaj wchodzi. <laughs> Co tam u was, ludziska? Jak wam się żyje? Co nowego słychać? Powiedzcie mi. W ogóle muszę sprawdzić, zanim pogadamy z nim. To musimy sprawdzić, gdzie jest... Tu nie mamy ogniska. Przykro, trzeba go będzie odkryć. Gdzie będzie grób tego? Rosta. Nie wiem.
Ignoruj ją. Mów dalej.
Co ignoruję?
Podobno w obręczy szaleje demon, potwór z ciemnego
Mogę... Nie ten.
Chcę przejść przez bramę.
A od kiedy to mają mnie obchodzić potrzeby wyrzutków?
Odkąd zostałam poszukującą. A teraz otwieraj bramę.
Ty? Poszukującą? Czy Tirsa i Jezza oszalały? Nie dość, że dały ci stanąć do próby, to jeszcze niańczą cię we wnętrzu świętej góry? Nic dziwnego, że ciąży nad nami klątwa, a dzieci chowamy pod kamieniami.
To przez takich ludzi jak ty. Jesteś nikim. Zważ swoje słowa.
Tak, pięć.
A gdzie ty byłeś, kiedy te dzieci były wyrzynane? Kiedy wojownicy ginęli? Pilnowałeś brameczki?
Jestem dowódcą Nora, a to jest strażnica matki.
Zostałam mianowana poszukującą przez arcymatrony, więc rób co mówię i otwórz bramę, albo załatwimy to inaczej.
Pięknie. Pięknie, Aloy.
Im szybciej stąd znikniesz, tym lepiej.
Pięknie. Moja krew. Cudownie. Cudownie. Wygląda, jakby jej chciał napluć.
Co to było?
Co to było? Tam coś jest. Tak, tak pilnujesz bramy, chłopie. Tak pilnujesz bramy. Nie wolno tak robić. Oj, coś dużego idzie. Tylko co? Coś bardzo dużego idzie. Czym ty jesteś?
To demon!
Co?
Idź na alarm!
Czym jest demon? Jebaniutki. Opętał ich! Opętał zwierzęta! Co on zrobił? Ja nie wiem. Jak na moje on je opętał. Właśnie, Aloy, dziękuję. Chociaż ty mnie rozumiesz. Chociaż ty mnie, kobieto, rozumiesz. No nie robi na nim to większego wrażenia. Ale strasznie głośno mam tą grę dzisiaj. O co chodzi, ludziska? Uderzył, znowu uderzył. Czy on wejdzie zaraz? Widzisz, resztę?
Prowadziła przeklęta sieroto!
No, to ty miałeś pilnować bramy i nie pilnujesz jej, tylko się czepiasz. Widzisz? Sorry, ludzie. Nie wiem, co się dzieje. Zabić wszystkie? Mogę zacząć od ciebie? Dobra. Zabij demona i skażone maszyny. Wchodzisz, nie wchodzisz, wchodzisz, nie wchodzisz, wchodzisz, wchodzisz. Strzały sobie zrobimy.
Zajmijcie pozycję.
O, ja wiem, co ja zrobię.
Zaczyna się.
O, o. Raz. Dwa. Aha, aha.
Uwaga na bieguny! Oszalały!
Nie to, to. Po czym to? A, po tym. Raz. O ty. Mamy dzisiaj... O, o. Nice one. Dzisiaj będziemy mieli odcinek napakowany na dzień dobry, chyba akcją troszeczkę z tego, co widzę. Oj, fuck, nie trafiłem. O, on z tego też strzela, niedobrze. Miejmy strzały. Odpaliłem go. Dobra, pięknie jest, pięknie. W te czerwone dziadostwa wolę nie wchodzić. Ojej. To się może źle skończyć. Tak coś czuję. Szybko, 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 szybko. Mogę tędy? O, nie mogę tędy.
O, lecz się, Aloy. Niewiele mi zostało... Fuck, tych rzeczy do leczenia. Oho. Czyżby się szykował pierwszy zgon? Oby nie. Nie, paka. Coś podniosłem i się zwiększył poziom tego. Skażony biegun. Co mnie tu? Aj, Jezus. Aha, wiem co. Biegnij, Aloy. Fuck. To skażenie mnie tak. Możesz się... Nie. Aj! Jesus. Aloy. Nie, Boże. No, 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 no. Jak się tego używa F-ką? O, jak dobrze. Jeszcze jedna pota? Ja, może się uda bez. Jeszcze mnie podpalił. No świetnie, po prostu cudownie. Aloy, czemu ty nie strzelasz? Nice.
Tak jest!
O mój dobry Boże.
Taka szkoła z zabójcami podczas próby.
Daliśmy radę, ludzie. Tak? Oni mieli takie maszyny? Nie przypominam sobie tego.
W jaki sposób taka maszyna może kontrolować biegunów? Jak może kontrolować innych? Jak to zrobiłeś?
Skaziciel.
Pokaż.
Pokaż mi, co masz w środku. Pokaż mi swoje towary.
Zmuszasz je do posłuchu.
Mhm.
Ale jak?
Dokładnie tak. O, tutaj jesteś nie halo.
Robisz to ty. To łączy się z moim fokusem.
Co to jest? Pradawna technologia.
Warto spróbować. Owinę to drutem. Powinno trzymać. Trzeba przetestować.
Coś ty zrobił? <gasps> O mój Boże, będziemy mogli przejmować maszyny?
Aloy, jak to zrobiłaś?
Czy to jest... Czy to...
Teb, co ty tu robisz? Jesteś przecież szwaczem.
Damn, to może być dobre. To może być bardzo dobre.
Przybyłem bronić strażnicy matki. Ale w życiu nie spodziewałem się czegoś takiego. Zabiłaś demona. Wyciągnęłaś bebechy z jego zwłok.
I zrobiłam sobie z niego broń jeszcze.
Wiem, jak kontroluję maszyny.
Mhm.
Chyba to rozgryzłam.
On jeszcze konwulsje ma pośmiertne, widzicie to?
Ale muszę to jeszcze sprawdzić.
Cały drga.
Słyszałem, że podobno na drodze do Bram Obręczy jest pełno biegunów.
Właśnie. I tak wybieram się w stronę bram. Pogadam z Varlem.
Wiedziałem, że jesteś inna, Aloy, ale...
Ale co?
Zesłała cię Wszechmatka. Nieważne, co mówi Resz.
Jedyny normalny, no.
Dziękuję, Teb. Ale muszę iść.
Jesteś moim ziomeczkiem. Ziomeczku? Jesteś ziomeczkiem.
Wiem o tym.
Tak. <laughs> Dokładnie tak.
Będę się modlił.
Dobra.
Wojownicy! Naprawić mi tę bramę! Natychmiast!
Dobra, trzeba pozbierać troszeczkę.
To urządzenie.
Jezus Maria.
Przekonać się, co...
Gra ma jakieś problemy momentami. Szybki zapis. To nam powinno zdrowie chyba odnowić. Dupa, nie odnowi nam to zdrowie. Kim ty jesteś? Co ty chcesz? Kupiec, handluj, okej. Co ty masz? Proca, jakieś pierdółki, Broń, surowce. Mogę ci coś sprzedać, tylko kurczę, problem jest taki, że ja nie wiem, co ja powinienem sprzedawać. Surowce. Co? A, dobra, nic nie sprzedajemy, idziemy dalej. Tylko że nie można kupić od nich apteczek albo czegoś takiego. W sumie... No nie, nie mogę tak zrobić. Zdominuj bieguna. Spróbujemy. Będziemy dominować bieguny. Korzeń prażynu. To nie jest to, co ja chciałem zebrać. Halo. To jest to? To też nie jest to. Co to ma znaczyć? Kamieni nie potrzebuję. Kamieni mam sporo. Ile? 10. No to wystarczająco. Pięknie jest, prawda? Prawda. Dokładnie tak. Też jest kamień. Nie, tam jest korzeń. To jest to, co ja chcę. Tak. F, nie F. Q. Pięknie, ludzie. Czujka, martwa czujka. Biegun. Dobra, jak ja to mam zrobić? Będę miał samouczek jakiś? Wypróbuj urządzenia do dominacji.
Tam bieguny. Na nich mogę przetestować to urządzenie.
Podkradnij się do niego bez wykrycia i przytrzymaj E.
Powinnam wejść po kryjomu. Nie po to przeszłam przez to wszystko, żeby mnie stratowało ostrożnie i cicho. No to jazda! No dalej, no dalej.
Po prostu?
Zadziałało! Nie jest agresywny.
No i co teraz?
Sprawia wrażenie niemal przyjaznego. Chyba mogłabym na nim jeździć.
Hej!
No to jedziemy. Spokojnie. No, tak lepiej.
Naciśnij.
Ja!
Atak wierzchowca.
Ja! Ja!
Je, mogę z buta ich.
Ruszaj!
Nice, na S się... Ładowanie dominacji.
<laughs> Ale szybki.
Na kontrolu się hamuje.
<laughs> Nie to co na piechotę.
Pięknie! Nazwijmy go Ryszard. To będzie mój biegun Ryszard. O tak, Rysiek.
Powinnam spróbować uruchomić inne rodzaje maszyn. Pewnie nie na wszystkich da się jeździć, ale na pewno da się ich jakoś użyć.
Boże. Z menu? Jak z menu? W menu narzędzi. Gdzie z menu narzędzi? Dobra, mniejsza. Ja chcę zdominować złomiarza. To będzie dobre, ludzie. To będzie dobre. O no, ich tu jest więcej. To nie będzie takie łatwe.
Ale spróbujemy to zrobić. No nie. To jednak nie jest dostępne dla wszystkich. No w takim razie biegniemy do Ryszarda. Ryszard. Ryszard to jest odpowiedź na wszystkie pytania. Ryszard to życie. Ryszard to miłość. Tak, dokładnie tak. Bredzę bez sensu. Bredzę bez sensu. Kupiec. Odkryto nowy obszar. Nice.
Uważajcie na siebie!
Halo.
Dajcie go bliżej!
Ryszard, zwolnij.
Bliżej!
Czy on, co to jest? Czy to był piłoząb? Możesz ze mną rozmawiać już? Możesz coś tego? Nie? Nie wiem. Halo? Hej.
Varl, jak mniemam.
O.
Czy ja mam zwidy? Czy przejechałaś przez bramę na tamtym biegunie?
No, tak było.
Ziomuś, jeszcze nie wiesz.
To trudno wyjaśnić.
Wierzę. Żyjemy w dziwnych czasach. My, którzy ocaleliśmy. Rozpoznaję cię, no jasne. Aloy, wyrzutek, która wygrała próbę. Cieszę się, że wylizałaś się z ran.
No, dziękuję. Miło. No.
Arcymatrona Tirsa mówi, że znasz drogę do południka.
Stolicy Królestwa Kardża? Co jest, idziesz na wygnanie?
Nie, za zdrajcą imieniem Olin. Uczyniono mnie poszukującą, bym za nim ruszyła.
Ej, ale nie wiesz, czy on jest zdrajcą? On mógł być wykorzystany na przykład?
Więc ruszaj na północ do Korony Matki. Jeśli tam dotrzesz, znajdź Marę, wskażę ci drogę.
Nie, żebym go bronił.
Jeśli dotrę?
Szlak jest zgubny. Od masakry wyprawy Sony nasze ziemie są niestrzeżone, tak jak nasze granice. Nie ma komu zastąpić dowódczyni.
Fajnie, będziemy strzelać do ludzi, tak?
No a co z Reszem?
Ach, tylko dlatego, że Sona zaginęła. Sam bym za nią ruszył, ale rozkazała mi trzymać bramę za wszelką cenę. Co i robię.
Mówisz, że droga jest niebezpieczna. Co masz na myśli?
Od czego tu zacząć?
Od początku.
Zabójcy wciąż tam są i w jakiś sposób skazili maszyny, przyprawili je o obłęd.
Tak, sama widziałam.
Do tego bandyci przekradają się przez granicę, by na nas polować. Mówią, że mają obóz w ruinach w górze rzeki.
Wygląda na to, że muszę zrobić więcej strzał.
Mhm.
Mówiłeś, że wygrałam. Skąd wiedziałeś?
Rozmawiałem z ocalałymi. Mówili, że walczyłaś mężnie. I Bast też. I moja siostra.
Twoja siostra Vala?
Czyli oni zginęli, tak? Już tak, amen, definitywnie. Mhm.
Polubiłam ją. Może byśmy się nawet zaprzyjaźniły. Gdybyśmy miały szansę.
Feelings. <laughs> Jezus.
Zginęła za innych. Nie ma lepszej śmierci.
A czy ona przypadkiem nie uciekała? Nie no, nie uciekała.
Mówisz, że zabójcy zastawili pułapkę.
Nie mówmy źle.
Jak?
<laughs>
Rozeszła się wieść o masakrze podczas próby.
Oj, Boziu, Boziu.
Dowódczyni Sona zebrała ludzi i ruszyła w pościg. Lecz w pogoni za zemstą część złamała szyki, wybiegła naprzód. Prosto w zasadzkę. Stado oszalałych maszyn, kipiących skażeniem, runęły na nich i zabiły ich. Dowódczyni Sona ruszyła z kontratakiem i zniszczyła maszyny, lecz tymczasem zabójcy uszli, a nasze straty były ogromne.
Dowódczyni.
Powiedziałeś, że dowódczyni zaginęła?
Nawet po utracie tylu wojowników nie chciała dać za wygraną. Zwołała ochotników i ruszyła za zabójcami.
Nie chciałeś iść?
Pewnie, że chciałem, ale Sona odmówiła mi tego. Kazała zaprowadzić rannych do obręczy i strzec tej bramy obręczy za wszelką cenę.
Widzisz, że mogłeś być martwy. No, jakby... Jezus. Chorzy ludzie. Chorzy ludzie!
To było wiele dni temu. Od tej pory nie mamy żadnych wieści.
Więc nie ma jak dowiedzieć się, czy wciąż żyje.
Jeśli ktoś zdołałby tam przeżyć, to tylko ona.
Nie ma.
Jej biegłość jest legendarna. Nieugięta włócznia, do której wszyscy się mierzymy.
Wysoko ustawiła poprzeczkę.
Och, nie wyobrażasz sobie. To moja matka.
Czy tutaj wszyscy są spokrewnieni?
Powinnam już iść.
Aloy, zanim wyruszysz do korony matki i dalej, jest jakakolwiek szansa, byś poszukała Sony?
Myślałem, że to już uzgodniliśmy.
Plemię potrzebuje jej przywództwa. Poszedłbym sam, gdyby tylko nie nakazała mi za wszelką cenę strzec tej bramy.
Gdzie była ostatnio?
W miejscu masakry, zadrzewiona dolinka naprzeciw diablego pragnienia po tej stronie rzeki. Może tam podejmiesz jej trop. Ruszyła za zabójcami, którzy napadli na was po próbie, zabili naszych ukochanych, próbowali zabić ciebie.
Mhm, mhm.
Rozumiem, Varl. Zrobię, co się da.
Nie musisz mi mówić więcej. Mogę przeszukać to coś? Mogę. Hello there. Przeszukaj. Serce piło zęba. To jest to.
Niech cię bogini strzeże.
Ej, maluszku, chodź do mnie. Gdzie ty jesteś?
Moje całe życie, wszystko to w obręczy. Świat stał się większy, ale i bardziej niebezpieczny.
Możesz przyjść.
Dobra, mapa. Najpierw mapa. Kupiec. Tu są te... To są bieguny? To nie są bieguny, to są te... One były już? Chyba nie było, to nie wiem, które to są w takim razie, nie kojarzę. Mamy questa, tam mamy coś. Dużo rzeczy, dużo nowych rzeczy. Pomów z Merą. Mera jest gdzie? Mera jest tutaj. Oj, oj, daleko. Starożytna zbrojownia. Czy nas tu nie było? O co tu chodzi? Będziemy musieli bardzo dużo rzeczy ludziska nadrobić, posprawdzać. W ogóle lećmy najpierw tutaj zobaczyć. Ja sobie tam dobiegnę. I myślę, że się zobaczymy na miejscu. Pozbieram kilka kwiatków po drodze, jakieś pierdoły. Żuwacz! No, żuwacze. To już wiemy, co to jest. Do zobaczenia za chwilkę, ludziska. Ludziska, właśnie stało się coś dziwnego. Myślałem, że zdominuję czujkę i udało mi się to. Tylko że problem polega na tym, że ta czujka zaczęła atakować wszystkich wokół. No. No i tak się żyje na tym południku, czy na, <laughs> no to nie jest no, wiecie, o co chodzi. Dobra, mniejsza. Lecimy dalej. Żuwacze uciekły niestety. Otwórz menu misji. Usuwaj kanistry z żuwaczy. Okej. No niestety żuwacze uciekły, więc tego nie zrobimy. Odszukaj opiekuna. Ale lecimy tutaj. Odkryto obszar ognisko. O. Okej. Dosiądź bieguna, nie chcę. Cześć. Dobra, rozpalmy ognisko. Szkoda, że się nie da pogody przez to. Kupiec, aha, kupiec. Cześć. Kim ty jesteś? Powiedz mi.
To tereny łowieckie, tak? Co tu właściwie robicie?
Masz znak poszukującej. Słyszałem o nim, ale widzę pierwszy raz. Masz pozwolenie matron, by dowolnie podróżować poza święte ziemię?
Dokładnie tak.
Tak, ale poszłabym i bez pozwolenia.
Doprawdy? To porozmawiajmy szczerze. Mam kontakt z pewnymi Kardża. Reprezentuję organizację zwaną Lożą Łowców w Południku. W takich miejscach poddajemy młodych łowców próbom. Może szukamy właśnie kogoś takiego jak ty. Przejdziesz próby i się przekonasz? Pamiętaj tylko, wolę, żeby nasza rozmowa pozostała między nami, szczególnie jeśli chodzi o matrony.
Nie, teraz nie chcę.
Muszę iść.
Będziemy z tobą rozmawiać.
Będę tutaj, jeśli zechcesz wrócić.
Wiemy, gdzie to jest. Myślę, że następnym razem... Odszukaj kapitana. Następnym razem spróbujemy się podjąć tych prób. Tak, zdecydowanie. Teraz polecimy tutaj. No i po drodze jakoś ten... Nie wiem, nie pamiętam gdzie... Przepraszam bardzo. Nie pamiętam, gdzie ona mówiła, że pochowali Rosta, bo chciałbym się tam wybrać też. Ale jeżeli nie uda nam się to teraz, to... To co? No to udamy się tam innym razem po prostu, tak? Chcę jeszcze wejść w misje główne. Poszukująca u bram. Zrobimy sobie to, ślad łowczyni. Ta misja jest tam właśnie. Dobra, lecimy tam i myślę, że zobaczymy się na miejscu albo gdzieś po drodze, jeżeli coś fajnego się przytrafi. Myślę, że to jest fajny układ. No, także do zobaczenia jeszcze raz, ludziska. Myślę, że dojdziemy tam w miarę szybko, chyba że będę błądził tak jak teraz. Dobra. Do zobaczenia na miejscu.
Niebezpieczeństwo, dziewczę.
Może dla ciebie, obcy. To ziemię Nora.
Tak, tak, tak. Zakaz wstępu, bolesna śmierć. Dziwna fraza, bolesna śmierć. Hej, jego przecież wcale nie boli.
Kto to?
Złodziej, łotr, morderca. Przez nich uczciwe zbóje mają złą sławę.
Varl mówi, że mogę się spodziewać zasadzek na drodze.
Cóż, to nie zawsze dobra wieść. Nie zawsze cię napadną. Wielu zakłada obóz i siedzą jak robaki na zepsutym mięsie.
Chyba że ktoś coś z tym zrobi.
Lubię cię. Szukaj dymu po drugiej stronie tamtych ruin. Będę tam.
Obóz bandytów. Wiecie co, ludziska, zmieniłem generalnie plan. Czy to jest mój? To chyba nie jest mój, nie?
Nic się nie zmieniło.
Chyba że to był mój, trochę to tam. Generalnie weź wszystko.
Te ruiny. To musi być Diable Pragnienie.
Tam pójdziemy w następnym odcinku.
Miasto przedwiecznych. Ze świata.
Tak. Tak, dokładnie tak, Aloy. Sprawdzimy sobie tutaj ruiny. Mamy tutaj jakąś zbrojownię, według tego, co tutaj mapa nam podpowiada.
Znajdźmy wejście. Zobaczymy, co się kryje w środku i... No, będzie ciekawie, mam nadzieję. Tutaj jakaś antena była, wieża, coś takiego. Wygląda to ciekawie. Tędy mogę zejść, prawda?
Ciekawe, co tam jest.
Prawda. Znajdź zastosowanie dla ogniwa. Czy ja mogę sobie tak... O, czy tam jest woda? Nie powiedziałbym. No chyba nie ma wody. <gasps> Dammit. Zawał. Jednak tu była woda.
Spokojnie, spokojnie.
Jednak była woda. Jak się nurkowało? Jakoś się nurkowało. Bardzo się da? Nie, nie da się. Dobra, no to lecimy dalej. Wynurzymy się, płyńmy, zobaczymy. Ej, co to jest? Metalowy kwiat. Nieznanego projektu, prawdopodobnie wykorzystywany do wspomagania rozsiewania roślin. Co ty masz w środku?
Jesteś pytaniem oczekującym odpowiedzi.
MK1. Co to jest? What? Jakieś znajdźki? Ciekawe. Odkryto bunkier.
To nie jest dom, to ruiny.
Odkryto bunkier. Co będzie w środku bunkra? Hello there. Holozamek, okej. Tutaj co?
Zbroja z czasów przedwiecznych.
Jaki kozak.
Ale jak się tam dostać?
Na pewno jakoś będzie trzeba...
Czerwone światło. Nie wchodzę. Nie widziałam tego od dzieciństwa. Te urządzenia to brakujące ogniwa. Muszę znaleźć ogniwa, by to uruchomić.
Napraw bezpiecznie.
No, weszło. Zostało jeszcze jedno.
Zbierz ogniwo. Aha, jeszcze jedno ogniwo potrzebujemy. O kurde. To jest ciekawe. Tam jest ta zbroja, tak? To jest to? Nie, tam jest kabel zasilający. Skąd ja wezmę ogniwo? Skąd braliśmy ogniwo, ludziska? Z tamtych ruin wzięliśmy chyba ogniwo, prawda? Tu jeszcze coś jest. Hello there.
Wygląda na to, że przedwieczni używali tych cyfr do odmierzania czasu.
Dobra, chyba więcej tutaj nic nie zdziałamy. Tak mi się wydaje przynajmniej. Na ten moment. O? Może tak być. Dobra, ludziska, skończymy ten odcinek. Zobaczymy co, gdzie i jak. Ogniwa. Ja sobie tego poszukam ewentualnie samemu.
Zobaczymy, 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 zobaczymy. Póki co ja wam serdecznie dziękuję za uwagę. Będę starał się te odcinki utrzymać w takim właśnie półgodzinnym, może 40-minutowym czasie. Zobaczymy, zobaczymy, jak to wyjdzie i tak dalej, i tak dalej. No i co, ludziska, ja, jak już mówiłem, serdecznie wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się. Hej, hej. Jeszcze Aloy na nas popatrzy tak ładnie. Może? Hej. Hello there. Bye. Bye.